Dobra, dzisiaj mamy kolejny tani obiad do zrobienia. Witam Was na kanale. Tutaj mamy, jak widzicie, śmietanę, ogórek, cebulę, jajko, więc łatwo się domyśleć, że to będzie obiad. Jajeczko sadzone, prosty, tani obiad do 5 euro, czyli ogórek kosztował 39 centów, nawet taniej. Cebula kosztowała jedna jakieś 40 centów, liczmy, że razem euro. Dwa jajka kosztowały też około euro, no przesada, 50 centów. No i śmietana 70. Liczmy, że tutaj jest 3 euro, 3, no około 4 euro i kilogram ziemniaków, który się gotuje, też kosztował euro, więc poniżej 5 euro obiadzik, naprawdę dobry, jajko sadzone z cebulką i z mizerią. No i tak wygląda mój obiad na sobotę, jajeczko sadzone, mizeria, ziemniaczki z cebulką, coś pysznego, tanio, pyszne i chyba każdy to lubi. Polecam też do tego pić kefir, jeśli macie, też fajnie wchodzi z takim obiadkiem. No i nic, to wszystko, trzymajcie się, do następnego, cześć.